Cześć! Dzisiaj są imieniny Łucji. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje nam! Hej! A kto? Łucja!
Dzisiaj swoje święto ma Łucja. Dziś jest trzynastego grudnia. I jakie mamy imieninowe plany?
Pójść do kina. Na zwierzę ogród dwa. Na zwierzę ogród dwa. Dwa, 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 dwa.
Łucja wybrała dzisiaj film, na który chciałaby pójść do kina i wybierzemy się całą rodziną na seans, ale zanim wyjdziemy, to najpierw...
Otworzymy kalendarze adwentowe.
Kalendarze adwentowe!
I zobaczymy, co zrobiły elfy. Tak. Tak.
No elfy to wy już widziałyście, co zrobiły.
No,
<laughs> Już podejrzałyście.
dzisiaj nocowanka pod choinką dołączycie. Tak! Dołączymy!
Tak, dołączymy!
Dołączymy!
Elfy ułożyły się już do spania pod choinką. Dziewczyny zaplanowały, że dzisiaj rozłożą materace tu na podłodze i będą spały w pokoju pod choinką, tak?
I koce. Tutaj. Tak! Ale najpierw otworzymy kalendarze adwentowe numer trzynaście. Jestem Łoś!
<laughs>
Szukamy książki numer trzynaście w kalendarzu literackim. Tu jest trzynaście. jeden, trzy. O, nie mogę się doczekać. Szybciej! Szybciej! Widać literki. Szybciej! Wow! Co jest? Szkoła rysowania w kolorze. Wow! Wow!
Coś zgodnego z Łucji pasją.
Tak, akurat trzynastego grudnia.
Rozdział pierwszy o kolorze.
Jest to książka pełna wskazówek odnośnie rysowania. Szybki rzut okiem na spis treści. Jeśli jesteście ciekawi, to możecie zatrzymać i doczytać. A dziewczyny już lecą dalej z oglądaniem, bo się nie mogą doczekać.
Muszę znaleźć rozdział trzeci.
Please.
O, poczekaj.
A dlaczego trzeci?
Bo tam jest Ćwiczenie krok po kroku. Jak narysować banana.
Czekaj, banan.
Tym takim.
Łucja chodzi na lekcje rysunku, takie prywatne lekcje w szkółce.
Tu, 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 tu.
Łusiu, a może ty pokażesz dzisiaj swoje rysunki, jakie stworzyłaś?
Może.
Pobiegniesz po swoją teczkę?
Mam teraz iść?
Łucja chodzi na lekcje rysunku od września tego roku. To znaczy wcześniej też chodziła, ale do e, innej szkółki, z której nie byliśmy do końca zadowoleni i po roku zrezygnowaliśmy. Miała rok przerwy i od września znowu poszła na zajęcia.
To jest wielbłąd ostatnio. To jest wielbłąd.
Wielbłąd.
Go ostatnio rysowałam niedawno, właśnie go skończyłam.
To jest renifer. To jest Rumi.
To jest bohaterka bajki, którą dziewczynki lubią.
Tak. To jest zebra. Tu jest jaszczurka i rybka. Ta rybka była pierwsza, a jaszczurka druga.
Mhm. Także tak obecnie wyglądają prace Łucji. Wydaje mi się, że trafiliśmy do fajnej szkółki.
dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Łucja jest zadowolona bardzo, chociaż miałam duże obawy, bo zajęcia trwają tam, słuchajcie, trzy godziny.
Kolorowe niebo, zimowe drzewa. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Trzy godziny pod rząd Łucja siedzi i rysuje.
Ludzie.
Łucja, a czy ta długość trwania tych zajęć to jest dla Ciebie ok?
Tak.
Nie za długie są te zajęcia?
Nie.
Dla Łucji nigdy nie jest za wiele rysowania.
A teraz kalendarz puzzlowy. Kto otwiera?
Ja. trzynaście. Gdzie jest trzynaście?
Hmm, trudne pytanie, chyba...
Nie, to dwadzieścia. trzynaście. O, tu jest trzynaście.
A w kalendarzu puzzlowym co jest?
Puzzle.
Fragmenty obrazka z puzli. Dotychczas ułożone puzzle leżą na stoliku i codziennie dziewczynki dokładają kolejny fragment.
O, już gotowe.
Tak prezentuje się obrazek na dzień dzisiejszy. Co nowego dzisiaj ułożyłyście?
Kominek, kilka drzew za chatką i...
Chatkę. I część chatki.
Tak, kawałek chatki.
Czyli dzisiaj żadne nowe zwierzę nie doszło.
Nie. Nie. Czyli nadal jest trzynaście.
Tak, w dalszym ciągu jest trzynaście zwierząt na obrazku. A przypominam, że mamy konkurs. No właśnie, <laughs> fajnie się złożyło, tak.
trzynaście!
Przypominam, że mamy konkurs między dziewczynkami, która zgadnie, ile zwierząt będzie na całym obrazku. I póki co najbliżej jest Klara wygranej, bo Klara powiedziała, że będzie ich.
Klara. Ja przegrałam. czternaście.
A Łucja już odpadła z gry.
Łucja odpadła, bo mówiła, że będzie ich.
Osiem, a już jest trzynaście.
Osiem.
A Aniela powiedziała, że będzie ich dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Myślę, że Aniela będzie najbliżej.
Zobaczymy, zobaczymy, czy jeszcze jakieś zwierzę się pojawi. Musi być powyżej szesnastu zwierząt, żeby prowadzenie przejęła Anielka.
Czyli jeszcze cztery zwierzątka.
Jeszcze trzy zwierzaki dają Klarze zwycięstwo, ale już czwarty zwierzak
Daje mi zwycięstwo.
tak, spowoduje, że zwycięstwo przejdzie na stronę Anielki. Przechodzimy do kalendarza trzeciego, czyli do naszej świątecznej wioski, w której domki otwierają uszytki dziewczynek.
Dzisiaj
Cześć! Dochodzi do nas Lucek.
Dzisiaj towarzyszy im Lucek.
Masz swoje ubrankę.
Hmm. Zawsze otwierają trzy uszytki.
Lucek, pomożesz mi szukać?
Zdzisia, Kajtek i Śnieżka.
Musimy szukać trzynaście, numerku trzynaście, jeden i trzy.
Ale dzisiaj u Zbysi z okazji wczorajszych uro- urodzin nocował Lucek.
Ja już widzę. No jest przed moim nosem.
No i gościnnie Lucek dzisiaj będzie otwierał kalendarz.
Tu jest. Proszę.
No to bierz Lucek i otwieraj z dzisiaj. Ja ci...
Razem otworzymy.
Dobra.
Lucek, otwierzysz? Otworzysz? Tak. I co tam jest? Coś ciekawego. Czekaj, na razie jedno.
Ojej!
Wyjmuj.
Wow, no to
Jakie ładne. I nie wyjmuj.
Jeszcze coś jest.
O! Ale pyci guziczki!
guziczki! Więcej guziczków!
Trafił się taki zestaw z przyborami do szycia i takie druty. Takie coś na drutach.
Robótka na drutach.
Tak.
Guziczki, serduszka.
Guziczki w takie serduszka i guziczki takie okrągłe.
Kółeczka.
Takie mini guziczki. Łucja, połóż palec swój koło tych guzików. Spójrzcie, jakie to są drobinki. Jeszcze ja pokażę wam przy swoim <laughs> paznokciu.
Um, chyba mogę pokazać wam wyciągnąć, one są naprawdę małe.
Mhm. Spójrzcie, jakie malusieńkie. Za chwilkę wychodzimy do kina na bajkę Zwierzogród, część druga. Wrócimy dość późno, dlatego już teraz dziewczynki szykują sobie miejsce do spania. Rozłożyły materace, rozkładają kocyki, za chwilę przyniosą kołdry, poduszki, tak żeby wszystko już było gotowe i e, tak, żeby po powrocie z kina tylko szybko się wykąpać i móc wskoczyć pod choinkę razem z elfami.
I jak wam się podobało?
Fajnie.
Fajnie.
Polecacie innym dzieciom, żeby wybrały się na tą bajkę? Tak. Elfy już zasypiają. Misia, Zdzisia i Lucek też już leżą w łóżku.
My już lecimy spać, a wam życzymy dobrej nocki. Pa!
Pa! Pa!